Zbigniew Piątek, firma BECKHOFF Automation. Nasza firma jest jednym z wiodących dostawców komponentów automatyki przemysłowej, kompleksowych rozwiązań. Są to systemy wykorzystujące najnowsze technologie na rynku, Ethernet czasu rzeczywistego, komputery typu Embedded P C oraz system do sterowania procesami technologicznymi TwinCAT. Jesteśmy młodą firmą na rynku polskim, ale sześć lat pozwoliło nam wyrobić sobie już dosyć silną pozycję i myślę, że jesteśmy bardzo dobrze postrzegani i rozpoznawali zarówno przez konkurencję, jak i przez klientów. Na stoisku prezentujemy mm, najnowsze rozwiązania, które ujrzą tak naprawdę światło dzienne za chwilę, e, bo wszelkie premiery są na, prezentowane przez firmy na targach Hanower. Mamy niestety tą, e, tą ujemną stronę Automaticonu, że jesteśmy zawsze przed Hanowerem, więc nie wszystko jesteśmy w stanie zaprezentować. Pewne, pewne nowinki są zawsze ukrywane do ostatniej chwili, ale zaprezentujemy na pewno szereg, szereg najnowszych rozwiązań dotyczących mm, właśnie Ethernetu czasu rzeczywistego, czyli sieci EtherCAT, która już staje się de facto standardem w Ethernecie przemysłowym. Zaprezentujemy szereg rozwiązań w zakresie komputerów przemysłowych, zintegrowanych komputerów przemysłowych ze sterownikami P L C oraz najnowsze rozwiązania w zakresie motion control, czyli technologii sterowania ruchem, zarówno point-to-point, jak i interpolowanych.